The Takeover, najnowsze wydarzenie na Robloxie. I tak się składa, że moja ulubiona gra Doors bierze w nim udział, wydając kompletnie nowy tryb, w który dzisiaj zagramy. Życzę miłego oglądania. Dziwne.
One more game, one more game.
Ja też nie mogę. It kinda sucks.
Dobra, jestem.
On powiedział, że ten update według niego jest słaby. Dobra, chodź tutaj.
No ale tylko dwie osoby.
No czekam. O! Zaraz wszyscy przyjdą, bo jesteśmy jakby...
One more game, one more game, one more game.
Poczekaj, sprawdzę. Nie, to jest... O, ludzie dołączają teraz.
O! Tylko we czwórkę?
Nie, chill.
O! Piątkę.
No!
O! O, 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 o.
Mamy full lobby, full lobby, full lobby. Jest, jest achievement za wygranie rundy z full lobby. Am nam nam.
One more game. Teraz postaram się nie zginąć jako pierwsza, choć zginę pewnie jako pierwsza, ale...
O, o, o. Trzy, dwa, jeden. O nie, mi się zresetowało. zero na jeden eliminated. O, ma banana. A nie, on mi zabrał.
E, o Boże, nienawidzę tych małych...
A, ktoś mnie ciasnął.
Hmm.
Najgorzej jest na początku.
A, ba, o!
No, naprawdę.
No, następny banan!
O, bomba. No, zabrał mi.
Powiem tak, jestem okropna w tą grę.
O, ja też.
Zaraz pewnie będzie nas gonił.
No. No i zabrał mi krucyfiksa śmieć. Nic nie mam. Ej, nie ma ani jednej rzeczy w ekwipunku.
Ja też nic nie mam. O, no co za śmieć! Nie! To przecież weszłam! Prawie. O, hej Wojtek.
Bo ten Morgan. Ja jestem... Mam czterysta punktów! Jakim cudem? Przecież ja nic nie zrobiłem. Źle poszliśmy.
Ja sześćdziesiąt punktów, a nic gówno zrobiłem.
Ja też gówno zrobiłem i mam czterysta dziesięć.
Dosłownie.
Mam Screecha. Ile ludzi? Gdzie ja jestem? O mój Boże.
Lepsze pytanie, gdzie ja jestem?
Gdzie my jest? O, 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 nie, nie tam, nie tam. O, ser.
O kur...
No, banan.
Kurde!
No.
Rzuciłam drzwi.
Nienawidzę tego gościa.
O kur...
No, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę.
A! Nigger!
Nie wiem.
O! Psy dosłownie mi się przed mordą pojawił.
Ja nic nie widzę, jest ciemno jak w tył.
Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem? Nie, ja zaraz zginę.
Gdzie my jesteśmy?
Ja zaraz zginę.
Ej, pomocy, bo ja się gdzieś zgubiłam. Jestem w jakichś backroomsach. Ej, ale nie żartuję.
Ja wtedy po prostu jestem, w sensie... Ja mam mega mało życia.
O, wyszłam. Ja jestem gdzieś po, za grupą w ogóle w dupie czarnej.
O!
O, telepierne. O, o. Ja zaraz zginę ogólnie.
Mam bombę! O Boże, wreszcie coś. O!
Ogólnie ja mam bardzo mało życia, więc trudno. No ale...
Uważaj, leci.
No jak to przecież weszłam do tej... Nie gram w tą grę. One more game. No more, no less, one more. One more gay. One more gay. One more gay. One more gay. Spróbuję zadzwonić do Poli.
Ja mam, zero, mam jeden na trzy eliminated. O nie! Auć! Ała, auć. Ja już jestem daleko w tej... A, zginąłem. Ja już jestem daleko w tej grze. To super gra. To jest...
Ale ja gram, w... że jestem kuleczką i... O!
Grałeś?
Robimy bitwę. Nie.
Dobra, guys, y, skupmy się.
A, no to w skrócie to są takie rankedy.
Let's go.
To jest mega fajne. Ja...
Let's get it, let's go!
W ogóle właśnie, musimy dodać Kacpra do naszej ekipy w tym evencie.
Nie.
I mi się później wszystko zrobiło.
E, przecież wzięłam.
Nie wiem, gdzie jestem, nie mam nic. Jestem spłukany, mam trzydzieści punktów. A trzydzieści pięć.
No, co mnie walisz pudełkiem?
O kurde.
O nie, no i jeszcze nogą.
A! Co się stało?
Oczywiście, oczywiście.
O, Wojtek?
No ja tu jestem, ale to nie ja.
O, bomba!
Bombę ktoś walnął, bombę ktoś walnął.
Bomboklat!
No, oczywiście, że mnie walnęło. I oczywiście, że mnie poza mapę walnęło. To jest oczywiste, oczywistość.
A, oczy!
No tak, jeszcze tym...
O!
Mam prawie pistolet miałem! Prawie pistolet! Nie. Do szafy!
O kur... Nie zdążyłem.
Jestem.
Nie zdążyłam. Piu, piu!
Amelka ma pistolet, we're, oh, we're cooked.
Mata. O kurde, kogoś trzasnęłam.
Ja mam bombę, więc jak ktoś do mnie podejdzie, to is out. Is out.
A, co się stało? O nie, o kur... A! Nie! Nie! Nie bawię się tak. Zabili mnie.
Ja prawie! Ja mam tak malutko życia.
No nie bawię się tak.
Ła.
Mam zapalniczkę. Mam krucy... Mam job application crucifix. I nie zawaham się go użyć.
Kurde.
Nie lubię was.
To co my zrobiliśmy?
Ale to jest...
Bo nie zginęliście ze mną.
Ja zginąłem.
Ja też zginęłam. Bo jakiś debil bombę kliknął.
O! O! No bomba! No chyba nie!
Oj.
Zmarnowałem job application crucifix. Amelka, my możemy się chwalić. My jedyni mamy ten, tego skina. Bo nikomu się nie chciało dołączyć do gry i kliknąć przyciska, biorąc pod uwagę, że on kosztował zero klamek. Ja mam tak mało życia, że ja... Ja potrzebuję życia. Ja potrzebuję bardzo ważny... No! Miałem, bo miałem mega dobry ekwipunek. Wy jesteś...
Do
Zginąłeś?
Czemu do lobby?
Do Bo tak, nie wiem.
Mogliśmy kliknąć play again.
Serio?
No.
Jezu, ale ten Screech jest jakiś ten chiński.
Ale on jest piękny!
On jest chiński.
Ale tu El Goblino jest tutaj. Przepiękny. El Goblino was here.
Tak, ale El Goblino już piękny. Nie X D, bo nie był here, tylko był tam.
<laughs> Kacper.
O Jezu, T-Rex!
Gdzie? O Boże, jaki piękny.
Ten tu w windzie.
Dobra, chodźcie.
Wchodzimy tu. <gasps> Będziemy walczyć z T-Rexem!
I będziemy z T-Rexem. Kacper, chodź tu!
Ale
Kastrat, znaczy...
O, jesteśmy.
Oj. Znaczy kaka, <laughs> znaczy... Dinosaur Pimpuszo.
Dinosaur. Dobra. Dwa, jeden.
Nygerek.
Ładowanie.
Znaczy... One more game. One more game.
One more day. That's it. W sensie, nie that's it. Ktoś się nazywa Kolopy Roblox.
<gasps> T-Rex!
nie tu.
Tylko ty!
No tak, w ciemno będziemy skakać. I źle poszedłem. Oczywiście. I spadłem. Ale super, ale super, ale super.
Ja nie spadłam, ale źle poszło.
Padłem.
Nie! Padło mi się.
Ja, tak, będziemy tutaj skakać w ciemności, no. Chyba nie. O, dobra, przyszedłem. zero trzy. Bo ma, bo ma, mam! Nie mam. Nie mam.
One more gay, one more gay.
Pączka mam! Donata! I nie zawaham się go użyć. Jak coś my się na cie-, my siebie nie bijemy.
Chyba że przypadkiem bombę się rzuci i ktoś w nią wdepnie, no to to już inna sytuacja.
A, no to jak już tak mówisz, to ci się przyznam, to ja chyba rzuciłem tą bombę, co cię zabiła.
Oj.
Ponieważ jak ty to powiedziałaś, to pokazało mi się, że z, y, jeden na trzy wyeliminowane.
Tam to go, go z piąty raz.
Wiesz, że ja mam y, y, te bokserskie... Te?
Gęsy, tu jest ciemno jak w tyłku. Nie dość, że jestem ostatnia, jeszcze biegnie ten, ma mało życia, jest okropnie.
Rush.
Ktoś mnie właśnie znokautował i to był Wojtek prawdopodobnie.
Co? Nie, ja tego Kolopy Roblox.
O kurde!
Chyba. A może i nie. Zaraz na nagraniu to zobaczę. Oczy, oczy, oczy. Mam Donata. Ale on jest O P, więc ja sobie go za-, zachowam na później. O, tutaj, tutaj, tutaj.
One more nigger, one more nigger.
Kolejne rękawice bokserskie. O, sorry, Kacper, przepraszam. Auć! Chciałem ci dać rękawice bokserskie w zamianę, ale dobra, nie, to nie.
Dobra, trudno.
A macie do nich są.
Otworzyłem.
Guys, gdzie wy...
Jestem u Jeffa.
Ja nie wiem, gdzie jestem. To jest ciemno jak w tyłku, nic nie... Nic nie dość, że nic nie widzę. To jak mnie tyle piernie, to, to zginę.
No, tak! Strzelaj mnie z pistoletu, oczywiście. Bo czemu by nie?
Kasper leży. Leży jeden z kibili.
O nie. Auć. To obserwuj nas.
Kasper, żyjesz? O kurde, zabiłem kogoś!
Bomby! Bomby dwie! Mam jedną.
Nie! Nie. Bo już tak dobrze.
To ty nie żyjesz, Amelka?
Jest dobrze.
Tak.
Dawajcie w
Jest top...
No jak dla ciebie
game.
Jest top trzy.
jest dobrze.
Jest top trzy. Mam job application crucifix.
Wojtek, dla ciebie jest dobrze.
Screech.
Druga.
No chyba nie. Auć. Mam banana.
Mm, jajco.
Gra w game.
Nie.
Teraz bardzo chętnie.
Ja nie.
Au, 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 au. Au, au, au.
Oj.
Auć. Po co się?
A, ten typ poszedł ogólnie w drugą stronę.
Ja mam job application crucifix, ja się niczego nie boję.
<gasps> Oj.
Jajkoholik. W ogóle wiesz, że teraz są też pokoje z outdoors.
Coś nie widzę.
Ej, ej, ej. Lecę. Ej, mogę wy... Ja mam dwa na trzy eliminated.
Już <gasps> eliminowałeś go. Nie, jeszcze żyje, jeszcze żyje.
Nie.
A ma mało życia. Wojtek, możesz go zabić.
Każdy ma mało życia. O, o ten ma malutko.
Jak on ma naj...
On ma tak malutko.
O.
O nie, bo teraz ma Star Shield. Ktoś mnie trzasnął. No nie, ty miałeś zginąć.
Oj.
Auć. Zmar- straciłem okazję. Ała. Ile on ma życia?
Więcej niż ty.
A, no to super.
Na pewno więcej niż ty. Oj. On ma pipi, piupiłama chyba? Nie wiem.
Tak.
No i nie żyję. Mam szkieletowy klucz, bardzo mi to potrzebne, wiem. Znowu! No otwieraj te drzwi!
Wojtek, może lepiej nie... Wojtek, on ma broń, w sensie wieszak jakiś. Uciekaj stamtąd.
Mam pistolet! Mam pistolet!
On jest... O, kur... o!
Trafiłem!
Dobrze, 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 dobrze.
O nie.
Wojtek.
O nie, ja zginę. O nie.
Masz tam jakąś...
O nie. Szybko! Szybko! Jestem!
Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, goń, goń, biegnij, zapier... Jesteś, dogoniłeś go.
O nie, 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 nie!
O kur... O!
O, o nie, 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 nie. Życie!
Nie wdepnąłeś. O kur...
Kurde! Ale było dobrze. Dobra, play again.
Pla... Gun.
Play again.
A...
Kacper.
Aha, Kasper musiał...
Co? Miałem glitcha. Wait, what? No pra... Ale dobre itemy były. O, cześć, Kacper. O, retro!
Nie!
Retro! Ała!
O kurde, walnęłam.
Oberwałem.
O, walnęłam, wszy...
Klucz.
walnęłam wszystkich najwidoczniej.
Mam klucz. O, giggle. Ja mam czerwoną bombę. Zachowam ją sobie na później.
Kasper, żyjesz?
Mhm.
Spoko. Nie! A, o! A co tu się dzieje, guys?
Ała, Screech.
O, helna. O, no, no przecież weszłem.
Oh, hell no!
O, hell.
What the fuck?
Ja, ja mam mniej niż wy połączeni. Ma... O nie, Kacper, bo nie ja się zginę przez ciebie.
Ała!
Oh, hell no! What the fuck?
Mam job application crucifix. O, sorry, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Ty nigerze, to będzie moja zemsta.
No, czekaj, ja już...
Dostał!
O!
Auć. Ja zginę.
O! Szafa mnie obroniła ogólnie.
Spójrz, ile mam życia.
O!
Dawaj oczy, no zabiją mnie.
Co tu się dzieje?
Job applic- to jest krucyfiks na górze. O, mam bombę. Życie.
Ja zginę, ja mam tak malutko żyć.
Życie.
Wojtek, ja jestem za tobą.
Ja mam mniej niż ty.
Nie, ty masz więcej. Nie masz. Nie wiem, może mamy tyle samo. O ku... No to żegnać.
Job application mam.
O, udało się! A chyba leci.
Ktoś inny skrucyfiksował. To klucz. Mam dwie czerwone bomby.
O ku...
Nie, Wojtek! Niedobry Wojtek.
Bombuklat. Nie!
Niegrzeczny pies.
Oj.
Co się dzieje?
Nic.
Amelka, ma, masz screecha.
Gdzie? Nie!
Kurde.
Pokonam go.
Bumbuklatę. Uch, dobij skrzynką, skrzynką!
Dostał!
A, my. Oj.
Wygrałem! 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 Eee, więc chciałem nagrać zakończenie tego filmu i to jest zakończenie, ale zrespiłem się na tym żyrandolu i nie mogłem... Chciałem to <laughs> jakiekolwiek zaznaczyć. Więc to by było na tyle i mam nadzieję, że wam się podobało. Mamy wiele pomysłów na kolejne filmy z Doorsów, może niektóre nie. Tak czy siak, dajcie znać, o co myślicie o takim typie filmów i możecie zaproponować jeszcze inne. Widzimy się w kolejnym filmie. Rar.